Cześć, witajcie już w dziewiątym odcinku na Movie Star Planet. Właśnie dzisiaj chciałam Was poinformować, że dzisiaj o dwudziestej, dzisiaj jest sobota, dzisiaj jest Sylwester. O, jeszcze napiszę, nagrywam. Dzisiaj jest Sylwester i dzisiaj o dwudziestej jest mega giga otwieranie prezentów, będę pozdrawiać i się cieszyć. pięć minut temu zaprosił mnie jakiś kanon. Anetres Anch, Anchartres. I zaczynamy rozmowę. Chciałam, bo dzisiaj mnie zaprosił, to miałam też dla was informację. Hello. Hej. Dobrze. Zwykły haker. Żeby to był jakiś mega duży haker. Dopiero przed chwilką założył chyba konto. Aha, nie wiadomo. Zero wyświetleń. Aha, bo kto patrzy. O, na razie jeszcze nie. Może zmniejszę wam tą rozmowę, żeby wam było lepiej na chwilę. Czekajcie. Albo nie, dobrze jest jak jest. No. Aha, nawet błąd ortograficzny. Osiągnęła nowe level. Bratki, chociaż dalej mam zero, bo to jeszcze się nie zrespiło. Ups. Ha, ha, ha. Dziecko, na pewno. Dziecko na bank. Kurde, e, e, e. To dziecko jest chyba takim niby hakerem. Ale dobra, ja wiem lepiej niż... Dobra, ty sama jesteś dziecko. Mhm, aha. Aha.
Trzy minuty rozrywkę mi wielką zapełniło. Heł, chłe, chłe. Ciekawe, kto tak pisze. Hmm. Co? Uncharted. Nie mam nikogo takiego, co się podobnie nazywa. Dobra. Pisze, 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 pisze. Czekajcie, on w ogóle pisze, bo chyba się zaciął. O. Chyba śnisz. Nie wiem, głupich. Aha. Dziecko. Cztery, pięć minut minęło. A, odliczać. To... Tok. Tak. Czy nie?
Poz... Pozdrowie. Pozdrawiam. Pozdrowima. Okej. Bardzo przepraszam, że się aż tak do was nie odzywam, ale ja bym chciała z tym hakerem na serię pogadać. O. Mhm, pozdrawiam. Ha, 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 ha. Ha, ha, ha. Co? Nawet porządnego diabełka nie potrafię zrobić. Okej. Okay. Nie wyjdzie. Na wakacjach Sylwestra. Aha. Okej. Pozdrawiam za fajny komentarz. Za... O, nowy level. Pozdrawiam cię bardzo, Gabi i Dramat. Bardzo ładny status. No. Gabi i Dramat. Ha, ha, ha. Okay. Ja mam trzy min do końca nagrywania. A osiem, siedem, sześć. pięć, cztery, trzy. Aha, ha. O. Okej. Spoko. Nie wyloguje mnie. Na bank. A la la la. I nic. Spoko. Halo?
Może ja się odzywać nie będę? I będę mieć... Co? Co jasnej, ciasnej? Mam dwadzieścia, trzydzieści sekund do, do końca nagrywania. Ale jak to? Nie mówcie, że to był ten Montaras, co z nim wczoraj pisałam i też mnie wylogował. To na razie.